Jest organizowany turniej przez Chojnowiankę Chojnów. Właśnie w trakcie się odbywa, jesteśmy po meczu wygranym 3-2 z Konfeksem. Uczestniczy w tym turnieju pięć zespołów. Jest Miedzianka, jest Młodzieżowy Klub Sportowy Miedź Legnica, Konfeks Legnica, Stal Chocianów i Chojnowianka. Już jesteśmy po czterech turniejach, dzisiaj się odbywa piąty, ostatni. No nie udaje nam się wygrywać tych turniejów, zawsze byliśmy na miejscu trzecim bądź drugim. No dzisiaj mamy nadzieję, że wygramy ten turniej, bo wygraliśmy już dwa spotkania. Jeden żeśmy zremisowali. No, chłopaki walczą, trenują. Jest przyszłość Chojnowianki.
Jak dzisiejsza wasza dyspozycja?
Dobrze.
A jak rywale? Czy ciężko się z nimi gra?
Tak. Z niektórymi tak, a z niektórymi łatwo.
A któryś z was strzelił jakąś bramkę?
Ja dwie.
I jakie emocje są później po strzeleniu? Pozytywnie? A czy uważacie, że uda wam się dzisiaj zwyciężyć w turnieju?
Tak.
A co musicie zrobić, żeby wygrać?
Strzelać na bramkę.
Jasne. Wygracie, macie pierwsze miejsce.
Tak!
Przegracie? Może drugie, może trzecie.
Mamy wygrać!
Mamy wygrać, tak?
Mamy wygrać!
Boisko.